Z Ewangelii według świętego Jana. W ostatnim, najbardziej uroczystym dniu święta namiotów Jezus wstał i zawołał donośnym głosem: Jeśli ktoś jest spragniony, a wierzy we mnie, niech przyjdzie do mnie i pije. Jak rzekło Pismo, rzeki wody żywej popłyną z jego wnętrza. A powiedział to o duchu, którego mieli otrzymać wierzący w niego. Duch bowiem jeszcze nie był dany, ponieważ Jezus nie został jeszcze uwielbiony.
W uroczystość zesłania Ducha Świętego Jan w swojej Ewangelii zaprasza nas do źródła, do źródła wody żywej. Tą wodą żywą jest Duch Święty. To dar życia dla wierzących. To dar życia dla Ciebie, dla mnie. Jezus wstał i zaczął wołać. Wiemy, że kończy się święto namiotów. Jezus nawołuje do mądrości księgi proroka Izajasza. Jeśli ktoś jest spragniony, a wierzy we mnie, niech przyjdzie do mnie i pije. Jezus w tym fragmencie objawia się jako źródło, jako źródło życia dla każdego z nas. Ten tekst jest także zaproszeniem do wiary. Jest zaproszeniem do skosztowania tego źródła, podejściem do tego źródła, ponieważ rzeki wody żywej, jak mówi Pismo, wypływają z jego wnętrza. Zapraszam Cię dzisiaj być może do krótkiej chwili adoracji, zatrzymania się przy słowie, chwili ciszy, w której usłyszysz poprzez pokarm słowa to źródło, które wypływa z wnętrza, to źródło, które zaprasza do wiary, to źródło, które jest w Tobie.
Niech medytacja tego słowa, niech Twoja osobista refleksja w spotkaniu z tym słowem umocni Twoją wiarę i rozpali w Tobie ogromne pragnienie czerpania ze źródła, czystego źródła wiary, które objawia Jezus Chrystus, które On sam daje nam na życie wieczne. Błogosławionej niedzieli z Panem Bogiem.